Dzień dobry, proszę Państwa, witam Państwa na kolejnej konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości. Witam Panów posłów, Pana prezesa Andrzeja Adamczyka, Pana profesora Ryszarda Terleckiego. Proszę Państwa, dzisiaj będziemy rozmawiać o uroczystościach, jakie odbędą się 18 czerwca w Królewskiej Katedrze na Wawelu, a będą to uroczystości związane z 65. rocznicą urodzin Pana świętej pamięci Pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego. To spotkanie będzie przyczynkiem do wspomnień o świętej pamięci prezydencie Lechu Kaczyńskim. To nie będzie manifestacja polityczna, po prostu wspólnie przywołamy w pamięci te chwile, kiedy pan prezydent był z nami. Wspólnie również zastanowimy się, jakby wyglądała dzisiaj Polska, gdyby on żył. Pomyślimy wspólnie, czy imperialna Rosja poważyłaby się na agresję na wolną Ukrainę. I jeszcze raz wspólnie zadamy sobie pytanie, co by pan prezydent powiedział wspólnie z innymi przywódcami europejskimi na Majdanie? Co by powiedział do Polaków, do Ukraińców i do Europy? Bardzo proszę o zabranie głosu pana prezesa.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jak już powiedział pan Ryszard Kapuściński, w 18 czerwca o godzinie 17:30 w Katedrze Wawelskiej odbędzie się uroczysta msza święta. Uroczysta msza święta, w której udział wezmą, obecni będą posłowie Prawa i Sprawiedliwości, będą zaproszeni goście, będą wszyscy ci, którym droga jest pamięć i dla których cenna jest pamięć o świętej pamięci panu prezydencie profesorze Lechu Kaczyńskim. Msza święta poprzedzona zostanie złożeniem kwiatów pod pomnikiem Ojca Świętego, który znajduje się na Wzgórzu Wawelskim. Po mszy świętej mamy nadzieję, że wszystko przebiegnie zgodnie z planem i na placu Ojca Studnickiego pod Krzyżem Katyńskim odbędzie się druga część tych uroczystości, a druga część to między innymi wystąpienie pana prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego, to wystąpienia gości, którzy przyjadą do nas z całej Polski. Przypomnę, że powtórzę, że w uroczystościach będą brali udział posłowie, senatorowie Prawa i Sprawiedliwości, członkowie komitetów poparcia Prawa i Sprawiedliwości w kolejnych wyborach, także sympatycy Prawa i Sprawiedliwości, członkowie organizacji, które zawsze z nami są. Otóż biorąc pod uwagę, że pora jest dosyć szczególna, mamy nadzieję, że cały przebieg tych uroczystości nie zostanie zakłócony przez zjawiska chociażby w postaci jakichś grup, które do tej pory to czyniły. Mamy nadzieję, że wszystko przebiegnie zgodnie z planem. Po wystąpieniach pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego będziemy również mieli nadzieję usłyszeć między innymi panią Martę Kaczyńską, która prawdopodobnie również będzie obecna w czasie tych uroczystości.
Dziękuję bardzo. Proszę, panie profesorze.
Podczas tego spotkania na placu przed Krzyżem Katyńskim będzie też specjalne stoisko, namiot, w którym będzie można kupić rozmaite wydawnictwa związane z pamięcią o Lechu Kaczyńskim, ale także najnowsze wydanie książki czy wywiadu z Jarosławem Kaczyńskim Czas na zmiany, który Edycją Spotkania wydało parę dni temu, przedwczoraj promocja tej książki odbyła się w Warszawie. No będzie też pewnie możliwość uzyskania autografu prezesa, premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Czy są jakieś pytania, proszę państwa?
<clears throat> Ja chciałam Państwa zapytać, bo powiedział Pan Ryszard Kapuściński, że to ma nie być manifestacja polityczna, będą przywoływane wspomnienia czy nawet wystąpienia Lecha Kaczyńskiego, czy na placu będzie na przykład jakiś telebim, na którym będą wyświetlane jakieś archiwalia i archiwalne wypowiedzi Lecha Kaczyńskiego, czy raczej inaczej się to będzie odbywało i jaki charakter po prostu to ma?
Jeżeli pamiętamy, mamy w pamięci organizowane uroczystości z okazji Święta Niepodległości 11 listopada. Będzie to formuła bardzo podobna. Będzie tam telebim, będzie scena urządzona, która pozwoli, dzięki której będziemy mieli doskonały, że tak powiem, kontakt z mówcami. Będzie to wszystko profesjonalnie zorganizowane.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to bardzo państwu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.